Siema widzowie, siema. Nie miałem, czekaj, to nie mój! To moje. Jeb was. Jezus! Strzelawajcie! Nie! Po co? A, bo miał helikoptera. Dobra, nie chcę stracić. Co? Powiedziałem? Aha. Kiedyś może było lepiej, ale... Nawet jeszcze. Dobra, na razie tutaj. No wiem, ciężko się wszystko zbiera, wszystko. Ej, no nie, to ja może na początku będę starał się rozwinąć. Opa! 50. To na razie była tylko za pieniądze. To nie za tylko prawdziwe co. Czy ja wyglądam na jakiegoś Robuxowego? Bogatego? Dawida? Nie, no. Nie zamierzam, nie pamierzam. Co? A znaczy nie kręcę coś, nie. Polecam X, ale to tam X i jak jest inny jakiś kanał, znowu jakiś, nie wiem. To też go polecam. <laughs> No dobra, piszcie. Trzymajcie się, armia. Macie tu 3, dobra. Ten baraż, baraż. Więcej bagaży. Co ja gadam? Nie wiem, ale twoje stare tańczy. Serio, nie co ja gadam. Jezus Maria, musisz się tu respić? No to myślę, że już kry. No to jest jedno konto. Krystiana Pana is King. Kościak 1, 2, 4 S is King. Nie, to za głupich ludzi. I ej no, co? Chyba też za kim jesteście? Ukrainą czy za Rosją? Bo z Ukrainą skoro. Mam 4. To jest co za atak od wszystkie małpy. Coś to jest potężny atak, wcale nie. Wcale to jest nie, to nie jest słabe. Więc dobra, więcej baraży może postawię. I jak i to nie, tak mi się przyda. Jest, może będę chciał na większą armię, bo też pieniądze takie są dwie. Też się więcej się zarobi, no ale. Dobra, mała. Już więcej pieniądze.
Kurde. Co jest? Widzieliście to, widzowie? Się to wydarzyło? Czekajcie, ile zarabiam? Za chwilę się dowiemy. 1100 chyba. To chyba 1000. No 1000, dobra. To no dobrze. No, 1000 ileś. No sorry, że ileś. Nienawidzę Robuxów. Jedna rzecz. Co bym chciał to mieć, to jest debilem. Dobra, przestań brzydko mówić. Dobra, 3000 łatwo będzie, elo. 3000 za 5, za 3 pensje wbiję. Okej, no dobra. To myślisz, się trzymają? Dobra, nie. Już polecam zginąć. Jestem zły na mojej armii. Jestem zły na mojej armii. Bo ja nie lubię? Może? Słaba? Pensja, nareszcie mogę kupić. Jest! Ej no, też pan kiedyś miła 550? Powiem tak. Jeden czołg, a może stopujcie z tymi ludźmi, proszę. To nie? Skąd mam tyle? Skąd ja mam ludzi tyle? A, na wojnie są. Nie rozumiem. A już się tu mam. No, zaczyna się ta walka. No zginę. Co? No nie łatwo. Okej.